Może nie przez pana, ale gdzieś brak, brakowało nam e, jakości, żeby stwarzać sytuację. Tak, no, no, myślę, że tutaj drużyna gości głównie skupiona na działaniach defensywnych w pierwszej połowie. E, kontrowali, tak, mieli bardzo mało sytuacji, ale dwie, dwie wykorzystali i tyle, i prowadzili dwa zero do przerwy. I, a my graliśmy po prostu bardzo słabo, tak, e, i w ataku, i w obronie w tej pierwszej połowie.
Zapytam o drugą połowę. Mam wrażenie, że trochę zmiana systemu, zmiana delegacji, tego co wyszło w pierwszym momencie, zaczęło przynosić efekty.
No tak, zmieniliśmy troszkę, troszkę założenia na tą drugą połowę, e, pozmieniałem troszkę skład i, i, i myślę, że mieliśmy już wtedy więcej możliwości e, atakowania, tak. E, goniliśmy wynik, ale co z tego, jeżeli popełnialiśmy kardynalne, bardzo głupie, proste błędy w obronie. Nie potrafiliśmy sobie poradzić z, grem, z grą Katowic z pivotem, tak, gdzie, gdzie Mrowiec wszystkie piłki praktycznie utrzymywał. Nie odcinaliśmy tych podań, przez to ciężko nam było presować tą piłkę na połowie rywala. No i niestety też z tego elementu Katowice zdobywały bramki. Ja a mam duże pretensje do, do, do moich chłopaków o, o to, jak się zachowaliśmy w obronie przy straconych bramkach. Natomiast ja myślę, że kluczowe to była ostatnia minuta chyba, no, trzy ostatnie dwie albo dwie ostatnie minuty, gdzie przy wyniku cztery cztery, bo tak naprawdę nieważne, co się wcześniej wydarzyło, mamy wynik cztery cztery, mamy trzy stuprocentowe sytuacje, żeby zamknąć ten mecz, może nie zamknąć, tak, no bo jeszcze trochę czasu było, natomiast trzy stuprocentowe sytuacje przy wyniku cztery cztery w ostatnich dwóch minutach i, i jeżeli my tego nie strzelamy, z czego dwie sam na sam z bramkarzem, jeżeli nie wykorzystujemy takiej sytuacji, no to, to się zemściło, tak, rywal zagrał jedną e, dobrą akcję w ostatniej chyba dziesięć sekund przed końcem, znowu z Mrowcem, tak, znowu Lutecki gdzieś tam, gdzieś tam fajnie zagrał. Myślę, że, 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 że ta dwójka gdzieś dzisiaj, głównie oni, oni dali zwycięstwo swojej drużynie. No i tyle, i zabrakło już czasu, tak, bo te dziesięć sekund, mimo że tam doszliśmy jeszcze do jednej sytuacji, oczywiście uderzamy niecelnie i przegrywamy. No, no tyle. Mogę mieć pretensje o to, że zagraliśmy bardzo słabą pierwszą połowę, która nam uciekła kompletnie, a jak już dogoniliśmy rywala, to nie wykorzystaliśmy tego, co mieliśmy i przez to przegrywamy.
Właśnie chciałem zapytać, co bardziej zdenerwowało, te niewykorzystane sytuacje, czy te błędy w obronie?
Myślę, że jedno i drugie, no bo, bo wiadomo, no, gdybyśmy nie popełnili tych błędów, nie stracilibyśmy tych bramek i szybciej byśmy dogonili ten wynik. Eee, natomiast no, niewykorzystane sytuacje, no to jest futsal, wiadomo, że one są. Jest dużo tych sytuacji w każdym meczu, natomiast to, to cechuje dobrego zawodnika, tak, że w tym kluczowym momencie zdobywasz tą bramkę i, i naprawdę mam bardzo duże pretensje o te ostatnie sytuacje, bo, bo uważam, że one tutaj zdecydowały.
Niestety przegrywamy ponownie jedną bramką na własne życzenie tak naprawdę, bo takich bramek nie możemy tracić. Raz dziesięć sekund przed końcem na pięć cztery, wcześniej na czwartą bramkę, gdzie w, w, bramkarz rzuca piłkę, a my nie wiemy, kto ma kryć e, pivota. No to, to, to jest jakby nasz problem. Dogoniliśmy, mieliśmy wszystko w swoich rękach. Mieliśmy też sytuację, gdzie my mogliśmy wyjść na, sytu- na prowadzenie. No nie zrobiliśmy tego, więc jesteśmy no, mega źli dzisiaj na siebie.
Zapytam jeszcze o pierwszą połowę, no bo druga to wiadomo, roller coaster w tom i w tom działo się, natomiast o pierwszą połowę, czy niezbyt bojaźliwie podeszliście do tego meczu? Mam wrażenie, że takie pierwsze minuty wyczekania dużo było.
A tak, wydaje mi się, że gdzieś tam zabrakło nam chyba trochę determinacji, zbyt yy, byliśmy grzeczni może tak, nie, nie atakowaliśmy piłki, nie atakowaliśmy przeciwników, więc yy, no i tu pierwsza połowa pokazała tak naprawdę, że, że Katowice yy, konkretniej yy, byli, były konkretniejsze. No żałujemy tak naprawdę, no ale mecze decydują się w drugiej połowie gdzieś i tutaj, gdzie już doszliśmy do remisu, no tutaj mamy największe pretensje do siebie, do, do, do wszystkich tak naprawdę, bo żałujemy, bo powinniśmy dzisiaj zdobyć trzy punkty, taka jest prawda.
Zastępstwo dzisiaj udane.
Myślę, że tak, że udane o tyle, że dowieźliśmy trzy punkty. Wiedzieliśmy, że przyjdzie trudny moment w tym meczu i on przyszedł. To był moment, kiedy straciliśmy bramkę z rzutu karnego, ale wydaje mi się, że kolejny raz pokazaliśmy, że z tych trudnych momentów jesteśmy w stanie wyjść i zrobiliśmy to dzisiaj jako drużyna i to była kluczowa sytuacja, tak samo jak też obroniony rzut karny przedłużony i myślę, że później doświadczenie też naszych kluczowych zawodników pozwoliło ten wynik utrzymać, a na końcu jeszcze przechylić szalę na naszą korzyść.
Mam wrażenie, że pierwsza połowa radziliście sobie z ustawieniem Pniew, w drugiej trener Freitag troszeczkę zamieszał i tu się pojawiły problemy.
Myślę, że problemem bardziej było to, że oddaliśmy inicjatywę i już nie byliśmy tak agresywni. Wynikało to też na pewno ze zmęczenia, ale też z wyniku, który był dla nas korzystny i dopiero taki gong, który dostaliśmy, sprawił, że wróciliśmy na właściwe tory.
Przełomowy, przełomowy moment?
Przełomowy moment to broniony rzut karny przedłużony.
Kolejny ciężki mecz w Pniewach.
Jak zawsze, zanim coś powiem o meczu, to powiem o, o tych panach, którzy, którzy rozwalają całą ligę, bo liga idzie do przodu. Nikt, każdy, każdy mówi, a nie mogę powiedzieć, trener się ugryzie w język. Tak nie może być. My prowadzimy trzy zero, oni rozwalają mecz. Pan Wierciuk przyjeżdża, robi sobie co chce. Wczoraj oglądałem mecz Piasta, sędziowie też za, zadecydowali o wyniku meczu, bo ja, ja nie mam ani nic do Piasta, ani do Lubawy, ale Korpela powinien dostać przy dwa dwa drugą żółtą albo czerwoną. Co, co trzy dni jest jakaś skandaliczna decyzja sędziowska. Tydzień temu skrzywdzili rekord. My, my na Widzewie też. Potem, potem dzwonią, przepraszają. Tak nie może być, ale my za jakieś przewinienia, czerwone kartki dostajemy trzy mecze, musimy komunikaty pisać, wytłumaczyć się z tego. Oni nie tłumaczą się nic, tylko dzwonią i przepraszają. Tak nie może być. Trzeba coś zrobić z tym, bo jeżeli Damian Grabowski Sędziuje na wysokim poziomie i, i widać u niego tą pewność i dobrze sędziuje, to mu, musi być takie coś. Jeżeli liga ma się rozwijać, sędziowie też muszą, a człowiek widzi, że oni popełniają skandaliczne decyzje i oni za trzy dni sędziują ważne mecze. Tak nie może być. I to nie chodzi o to, że ja mówię, że Pniewom pomogły czy Katowicom, tylko to jest co trzy dni w każdych meczach. Przepraszam, a jeżeli chodzi o, o mecz, no kurczę, no chyba gdzieś mamy patent na te Pniewy, bo może dobrze gramy, Pniewy też są fajną drużyną i też fajnie punktują, podoba mi się wizja trenera i gdzieś tam zawsze my gdzieś wyciułamy. Ostatnio też przegraliśmy tu trzy dwa, u siebie pięć cztery, teraz pięć cztery. Myślę, że tak jak my mamy trochę patent na, na Pniewy, tak samo Widzew ma na nas, bo niby dobrze gramy, a też cały czas przegrywamy z tym Widzewem nieszczęsnym, ale fajny mecz dla kibiców. Myślę, że do trzy zero, zanim sędzia nie zaczął e, grać i nie mówię, że im po, pomagał Pniewom w ogóle, to, to mecz był taki dosyć zamknięty, bo prowadziliśmy trochę grę, e, skrupulatnie żeśmy wybijali ich z gry, tak dosyć mądrze graliśmy, a potem jak Pniewy strzeliły na trzy jeden, trzy dwa, to faktycznie i kibice zaczęli ich też nieść i taki mecz był otwarty. No fajnie, że mamy tego Ludka, że tam włożył tą nogę <laughs> niekonwencjonalnie dzisiaj, dzisiaj chwała dla niego, wygrywamy pięć cztery, cieszymy się, naprawdę to, to jest ciężki teren, dużo drużyn tutaj zgubi punkty, szacunek dla Pniew, my, my gramy dalej i, i powodzenia im też życzę.
To skoro padł temat Tomka Luteckiego, no to zapytam tak, M V P, czego jeszcze może Artur Popławski nauczyć się od Tomka Luteckiego?
<laughs> Nie wiem, nie wiem, ciężko powiedzieć, bo Tomek ma pokorę w sobie, ma wszystko, ma, ma, ma dużo sukcesów, też jest mistrzem Polski i tak dalej. No życzę mu zdrowia przede wszystkim, żeby, żeby dalej ta piłka go cieszyła, bo wchodzę na halę, na treningi i ja jak widzę Ludka, który sam sobie gdzieś tam uderza na bramkę jak małe dziecko, to widzę, że go to cieszy. I my się cieszymy jako drużyna, że, że, że mamy go, cieszymy się, że mamy Mrowca i Twarkowskiego i wszystkich po kolei, bo stworzyliśmy fajny monolit. Nie wiem, myślę, że fajnie, fajnie gdzieś tam się na treningach każdy, każdy szanuje, ale jak trzeba, to też ciężko pracujemy, no i powoli widać efekty.